Witamy Państwa bardzo serdecznie dzień przed piknikiem charytatywnym dla Natalki. To już jutro, czyli sobota dwudziestego szóstego lipiec w Perfekt Składzie w Gierałtowicach. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, nikt nie ma czasu, no ale mamy nadzieję, że ten czas znajdziecie, także zapraszamy Was gorąco. Czeka Was tu wiele atrakcji, czeka Was między innymi loteria fantowa. Tutaj możecie zobaczyć, że mamy naprawdę bardzo ciekawe losy do wygrania. Zaraz nasza hostesa Państwu zaprezentuje. Andrzej! Pokaż tu Państwu, jakie mamy losy do loterii. Mamy na przykład zestawy różnego rodzaju. Mamy do wygrania robot koszący firmy Stalco. Mamy różnego rodzaju elektronarzędzia, także naprawdę będzie dużo ciekawych rzeczy. Andrzej będzie cały dzień pomagał. Będzie również licytacja bardzo mocnych nagród, różnego rodzaju voucherów. Jest ich bardzo dużo, jak śledzicie naszą stronę, to pewnie wszystko gdzieś tam w trakcie już zobaczyliście. Będzie dmuchaniec, będzie grill, będą pokazy straży pożarnej, będzie wiele atrakcji dla dzieci, także naprawdę zapraszamy Was serdecznie. Przynoście ze sobą pogodę, przynoście ze sobą grube portfele. Pamiętajcie, że każda złotówka, którą zostawicie w tym dniu u nas na składzie, ląduje do puszki dla Natalki. Także cel jest szczytny, zapraszamy Was razem z Andrzejem bardzo gorąco.